Dzień dobry, szczęść Boże. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie już teraz z Aleppo. Dzisiaj w godzinach wczesnego popołudnia udało nam się dojechać do tego umiłowanego i cierpiącego miasta. Dzisiaj także już się dokonała dystrybucja tych środków, które zostały zebrane, żeby wesprzeć rodziny z małymi dziećmi, ale także starszych, którzy cierpią z powodu zimna. Śniegu w Aleppo nie ma, ale temperatura w nocy zaraz spadnie do 3 stopni, teraz jest około 5 stopni i tak się utrzymuje przez cały dzień, co sprawia, że bez ogrzewania naprawdę jest ciężko wytrzymać, a ci, którzy nie mają zupełnie ogrzewania, umierają. Cała ta akcja zbierania środków na mazut, żeby pomóc tym najbardziej ubogim i potrzebującym, wzięła się właśnie z rozmowy z ojcem Ibrahimem, która dotyczyła zupełnie innego tematu, pomocy w przetransportowaniu do Bejrutu ikon, która została ofiarowana do tutejszej parafii. Ale w czasie tej rozmowy, pytając, co słychać w Aleppo, otrzymałam właśnie odpowiedź, że ojciec się dowiedział o śmierci z powodu wyziębienia dwóch starszych osób z jego parafii. Zaczął mówić właśnie o tej sytuacji, że zima jest wyjątkowa w tym roku. W wielu partiach Syrii spadł śnieg, przejeżdżaliśmy przez góry jadąc z Libanu i możecie zobaczyć na zdjęciach zaspy śniegu, których ludzie nie widzieli w tych miejscach zimą od 20 lat. Jak opowiadają, takiej zimy nie było. A zatem poruszyło się serce bardzo wielu Polaków, kiedy podzieliłem się tą trudną sytuacją w Aleppo i udało nam się zebrać więcej środków niż śmieliśmy przypuszczać. Już jest to kwota zbliżająca się do 20 tysięcy złotych. Jeszcze przez kilka dni można te środki przekazywać, bo potrzeby tutaj są ogromne, a zima będzie trwała. Te środki, które teraz przekazaliśmy, starczą dla ponad 50 rodzin od miesiąca do 6 tygodni, w zależności od tego, jakie będą pogody, jaka będzie potrzeba ogrzewania, gdyż ogrzewanie miejskie nie istnieje. Trzeba się dogrzewać jakimiś urządzeniami, które konsumują prąd. Prąd jest w najlepszych miejscach przez 6 godzin, ale są również takie miejsca, gdzie zaledwie 2 godziny jest dostarczany prąd, który jest państwowy. Reszta to są prywatne generatory albo własne jakieś urządzenia grzewcze. Dlatego te środki, które przekazujemy rodzinom na to, żeby kupiły mazut i mogły ogrzać swoje domy, swoje mieszkania, są dla nich bezcenne. Przed mszą świętą, która się właśnie skończyła, zamieniliśmy jeszcze dwa słowa z ojcem Ibrahimem. Jutro mamy nadzieję spędzić z nim więcej czasu i zobaczyć, jak się rozwijają projekty pomocowe. Ale ojciec Ibrahim podzielił się z nami wielką radością tych rodzin i bardzo nas prosił, żebyśmy przekazali wam podziękowanie, że otworzyły się wasze serca, że podzieliliście się swoimi środkami, że udało się wesprzeć te ponad 50 rodzin które przez miesiąc będą mogły ogrzać swoje mieszkanie w tym trudnym czasie wyjątkowej zimy. Co jest też ważne, w tych rodzinach są małe dzieci, a zatem to nie jest tylko radość ludzi dorosłych, którzy walczą z tą trudną rzeczywistością już od lat, ale także tych najmłodszych, którzy przyszli na świat w takich warunkach i innych nie znają, a dzięki Waszej pomocy będą mogli zakosztować choć trochę lepszego świata i więcej ciepła tej zimy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie w modlitwie o nas, pamiętajcie w modlitwie o mieszkańcach Aleppo i wszystkiego dobrego. Niech Wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże.